Balladyna czy Alina?
Balladyna.
Postacie magiczne czy realne?
Magiczne.
Bycie aktorem czy reżyserem?
Reżyserem.
Film czy teatr?
Teatr.
Komedia czy dramat?
Komedia.
Słowacki czy Mickiewicz?
Słowacki.
Ruch sceniczny czy artykulacja?
Ruch sceniczny.
Scenografia czy muzyka?
Muzyka.
Kultura wschodnia czy zachodnia?
Zachodnia.
Klasyka czy współczesność?
Współczesność.
Droga czy cel?
Droga.
Happy end czy otwarte zakończenie?
Otwarte zakończenie.
Dialogi improwizowane czy ściśle według scenariusza?
Ściśle według scenariusza.
Adaptacja książki czy oryginalny scenariusz?
Adaptacja książki.
Postacie pierwszoplanowe czy wielowątkowa opowieść?
Wielowątkowa opowieść.
Publiczność w bliskim kontakcie z aktorami czy tradycyjny podział scena-widownia?
Scena widownia.
Teatr kameralny czy duża scena?
Kameralny.
Monolog czy dialog?
Dialog.
Próby rano czy wieczorem?
Rano.
Duży budżet czy duża kreatywność?
<laughs> Duża kreatywność.
Lublin czy Warszawa i dlaczego Lublin?
Lublin.
Okej, dziękuję bardzo.